Następna dziś informacja, tym razem z kraju. W wieku 65 lat zmarł aktor Krzysztof Matuszewski. Miał w dorobku wiele ról teatralnych, ale też występował w filmach i serialach. O śmierci artysty poinformował Gdański Teatr Wybrzeże. W informacji możemy przeczytać. Dotarła do nas bardzo bolesna wiadomość. Zmarł nasz serdeczny kolega, jeden z najwybitniejszych aktorów Teatru Wybrzeże, Krzysztof Matuszewski, Matucha, Matuszka. Przekazał Gdański Teatr we wtorek rano, we wpisie w mediach społecznościowych. Przypomniał, że aktor często grał w przedstawieniach Jana Klaty, Eweliny Marciniak, Radka Stępnia, Adama Orzechowskiego, wielu innych. Był niemal zawsze uśmiechnięty i pogodny w relacji z innymi, zawsze chętny do rozmowy, rozładowując stresowe sytuacje celnym żartem. To na razie wszystko, pozdrawiam, SZOT Joker.